Wiem, gdzie to jest. Koło gaju oliwnego.
A, tam no. Gumy wezmę. Jeszcze te ładowarki można dorobić.
Ja podczas bitki to zapomniałem z tego wszystkiego, że w Syspukacie mam najdy, a ja szukałem najdów.
<laughs> A ja też mam, kurwa, ale ja tam nawet nie używałem, bo za daleko głównie byli.
Stakującej Blazera.
Dobra, ja gotowy.
Ja już chwilkę, tylko...
Ja też.
Out of ammo again? Figures.
Nejdy mam, wszystko mam. Ja czy już prawie jestem, tylko papierosa muszę znaleźć. Gdzieś go położyłem. Dobra, mam. <laughs> Zadanie masz tu jeszcze?
Trzy,
Ja ostatnio też robiłem, ostatnio te zadania robię.
Ja, ja zrobiłem wszystkie, siedemdziesiąt dwa questy.
a nie, to spotkało, bo ja ich nie robię.
Kurwa. Ja też nie robię, ale chcę blueprint do tego, do burletty, o. Lubię grać burlettą, a nie mam blueprintu do niej.
Właśnie ja widziałem ostatnio, jak grałem tą czwórkę z dodatkami, to tam
Zajebiście to się gra.
Burletta jest mega comfy.
No, e, czekajcie, my idziemy tutaj, tak.
Grałem dużo burletką czwórką.
Go to that location.
No, tylko że właśnie nie mam jej, mogę kupić sobie to na wieży trzy dziennie.
No, on się, chłop, który miał pompę na czwórce tego Toro, zanim on strzelił drugi raz, on już go zabił.
No, tak, tak, tak. Ona jest fajna, bo się łatwo celuje w głowę, wiesz. Nie masz tam odrzutów żadnych.
Szybko strzela, nie?
No.
dwadzieścia siedem naboi?
No pięć jakoś.
A, noki.
A nie, to... To nie ma.
Noki, noki, no. Noki, noki. W pomieszczeniu jakimś musieli jebnąć, ale tak, to był nok.
Może też.
In that tunnel entrance.
Tak, tu wchodzimy, tu wchodzimy. No.
Jest
Tak, tylko tutaj trzeba iść na spokojnie, bo tu jest pięć teamów, kurwa, do dojazdu czeka już. Ja tu minę nam postawię. Widzieli, że wchodzą, jak coś. Taki już wezmę na spot.
Dobra.
Chodź. Nie, nawet jak nas usłyszą, to tu nie ma tragedii. Tak wiadomo, że każdy jest nastawiony na to, że tu jest pięć teamów. Tam są drzwi otwarte na wprost.
Ja nawet nie wiem, czy ten nie mam.
Może być. Kurwa, tego wyjścia nie lubię najbardziej.
Bo to woltami.
Dobra, smoke.
Okej.
Dobra, jest działko, luzik. Ja proponuję tak, przejąć ten pokój.
Pewnie zostawić.
Ja tam minuję. Mogli, mogli, ja tam minuję.
Na ciebie był?
Ty na kładce zwłoki leżą tam. Trzeba uważać.
Knocked out raider by the tunnel.
Ale tu już mamy minę, także jak wybuchnie, to będziemy wiedzieć, że idą. Ja sobie tu zlutuję tylko baterię. Leczonko. Dwa.
Działko.
Działko, dobra, no. Ja się tu jeszcze minuję.
Tutaj do prawej.
Danger. There.
Nie widziałem, ale działko.
No, było, było, coś słyszałem.
Łapają.
Okay.
No, no słuchajcie, nie ma, nie ma co już coś próbować. Jebaj go i tyle. Chodźcie, sprawdzimy linki, czyli tam w prawo stronę.
Są, są, są. Dwa, trzech.
Chyba, kurde. Uważaj, działko na ciebie, działko na ciebie.
Gdzie są?
Na linkach.
Dobra, ja tam sykuję, czekaj. Ja tutaj wejdę. O kurwa, się źle przyczepiła. Chyba dostał, no.
Mi się wydaje, że coś.
Here.
Kampią tam pewnie.
Po bokach, no. Czekajcie, ja tu drzwi zamknę na plecach nam, bo będziemy mieć długi dojazd.
Kampią na linku.
O, moja mina chyba na wejściu, na wejściu tam. Yy, tam.
Over there.
Ustawmy się tak po bokach i tyle. Tu, tutaj chyba, bo tamto najdami nas zjadą na lewa, prawa.
A tam.
A door.
To nas najbardziej.
No właśnie nie wiem, która to była, ty, bo mogła być ta i mogła być ta.
Here.
Dobra, tam.
Over here.
Dobra, to chodźcie. Zobaczymy tu.
Drzwi otwarte były?
There.
Mogły być, no. Czekajcie, patrzcie tamte wejście, ja idę tu zobaczyć tą kładkę.
Look there.
No, dobra, są tam. Kurde, byłem tutaj wejść na tego opena, to już byśmy mieli ich załatwionych. A teraz to już będą tam kampić. Dobra, ja te plecy i tak będę patrzył, żeby nam nie wjechali.
Patrzysz?
Plecy patrzę, no. Bo te wam zamknę, bo tu nie mogę dwóch stron patrzeć.
Lewo, prawo.
Dostał.
Dawaj.
Mówcie, jak tam będziecie wjeżdżać czy coś, nie? Żebym wiedział.
Leczę się, leczę się.
A kurwa, to mówcie ty, bo ja na plecach kurwa byłem.
Prawo. Cztery.
Eee, ja już nie mam. A to darmówki są moim zdaniem.
No blisko, blisko.
Out there.
Prawo.
To są darmówki jak nie wiem. No trochę mi się dostało.
Mało, mało. Prawo, lewo jeszcze.
Ten jeden jest Uza.
Out there.
Plecy
No tu jest mega chujowo. A to jest darmówka, patrz na to, pan na to, pan na to. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
I feel danger here. Danger at that door.
No nie pykło, sorry chłopaki.
Raider, out here. I hear.
Myślałem, że wejdzie.
Wywaliłem.
Moja wina. A już kurwa nie chciało się z nimi kurwa bawić.
było tyle, że ja nie widziałem tego drugiego. Bo ja w tego pierwszego po prostu weszłem i go zabiłem.
Chodź do dzięki, ale wstyd.
No darmówki, dlatego mówię, że kurwa wchodzimy, a to chuj, nie wyszło. No niestety, no trzeba zawsze siądzie.
Jeszcze
Ale to... Błękitna.
strzelają w
<laughs>
Mam Venator.
Ja ten P S to biorę teraz, kurwa, tak muszę ich pozbyć, bo miejsce mi zajmują.
Śmieć, śmieć. Weźcie nejdy tylko teraz, jakoś tak więcej żeśmy mieli.
Właściwie wiem.
Ceki wyjebałem, już nie miałem nic czym rzucać nawet. Coś wezmę jeszcze.
Te heavy chyba wezmę, bo one dużo biją.
Ja jeszcze gwoździa wezmę na dojazdy.
A właściwie ja wystrzeliłem dziesięć. <laughs> Nie mam już.
O?
Let's go to that location.
Looting jeszcze szybki.
Wylutowane.
Kubany, gdzie ty masz shielda niebieskiego? Tego. To łatwo mieć.
Taki mocny, że on nie potrzebuje.
Ładnie. Nie, akurat jeśli chodzi o te shieldy, ja już najebałem tych kółek, najebałem sobie baterii. I już mi brakło. Jednak przy nejdach czy coś, to to robi diametralną. Zmiana jest zupełnie. Ty tam w ogóle się na, na recepcji biją.
The village.
Słucham?
Mam obiad z wami i ja.
<laughs> Ja teraz też będę trzeba jakoś się coś zrobić. Po tym meczyku pewnie. No.
Chyba
Czy ty obiad mówisz, że ty jesz?
No.
Kurwa, jeszcze śniadania nie zjadłem.
<laughs>
<laughs> Uwaga, są, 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 widziałem tam typa gdzieś.
Widzę, widzę, mnie też chyba.
Raider, there, by the reinforced reception.
Ja nie widzę.
O, oni chyba chcą... Oni chyba...
Nawalamy, dawaj.
Czekaj, idę, idę. No, trzy, dwa, jeden, go.
Watch out. Raider, by the reinforced reception.
Ty, blisko jest jeden, blisko tu jest jeden.
Up there.
Widzę, widzę.
Raider.
Przez krzaki widzę.
Ja go zobaczę.
<laughs> Leży, leży, leży. Uważajcie, bo oni kogoś się dojeżdża, dojechać w środku, mi się wydaje. Tak.
Nie mogę zatankować.
Kurde, się blokuje na tych kamieniach.
Look up. Danger.
Ja podchodzę górę, jak możecie, to też dawajcie.
Tam jeszcze jeden?
Look up. Danger.
Pokampieni są w środku.
Watch out. Down here.
Kurwa, uciekł, jestem dach, jak coś.
Są za kamieniem.
Heads up.
Podniesiesz go?
There.
Podniesiesz go? Nie, już nie, już go nie ma. Ja spróbuję tu przez okienko walić.
In there.
Leży jeden w środku. Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Tam nie, nie pchajcie się zbytnio.
Jest w rogu, w rogu, w rogu.
Ja go dobijam, ja go dobijam. Nie podniosłem się. Ta, dobity.
Na, na daleko, tam daleko.
In there.
Yy, tam na górze, tak?
To
Czekaj, to ja cekuję, ja cekuję, ja cekuję go, czekaj.
Na dole, na dole, na dole.
mogę, mogę, czemu to się nie zrobiło?
Kurwa, tam tej ceki nie wrzucę stąd. Ale idę do was, chodzę do was i czekajcie.
Fajna.
Na dole.
Prawej też. Dolinka była? Dobra, a ten po lewej jeszcze jest, czy nie?
Nie wiem.
Dobra, wchodzę. Jest. Leży. Dobijcie go, żeby nie uciekł. Ja proponuję lutik i spierdol, to jest spierdolka, bo tu mamy na, na zewnątrz jest masa tych zwłok.
To jest sam inny.
Dobra. Tak.
A, tak. Mogą tutaj...
Over here.
No tutaj kurwa nie...
Tu macie plecak, nie wiem, czy wy używacie.
An augment.
E,
Na mnie, na mnie. Góra jest.
Up there.
Macie defika? Dawaj, pomóż Kubi. Kubi, no co ty lutujesz jakiś dym, co ty?
Ja leżę.
Skubi, no kurde, dym był, kurwa, ty się lutowałeś. Ech. Siema, Lewi.
Tutaj.
Dobra, słuchajcie, przerwa dziesięć minut. Ja sobie zjem tylko coś.